Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy, w kolejnym dniu, jakim jest piątek, piąteczek, piątunio, a my się znajdujemy w, w Holandii. Robimy właśnie obchód, czy wszystko jest ok z naszym autem po nocce na terenie Ho-, Holon-, Holandii. No ale na chwilę obecną wygląda, że jest wszystko ok. Jest wszystko ok. Co mnie to niezmiernie cieszy. Tu kuźwa jakieś cięcia dziwne były, ale nie, nie na mojej kadencji. O, masakra. Siodło zapięte. Zapięte? Zapięte, okej. Dobra. Idziemy do auta. Idziemy do auta, bo zimno tu. Pierdziele, ale tu jest zimno. E, dlaczego jest zimno? Bo jest, nie wiem, czy to będzie widać, dziesięć stopni. Ja pierdzielę. Patrzcie, co się kurwa dzieje przez tą naczepę. Tracę dużo powietrza. Aj. A. I standardowo. Kurwa, i standardowo. Czek musi się zapalić już na dzień dobry. Ja pierdzielę, ja nie wiem, co jest z tym autem. Nic nie było. Zostało mi powiedziane, że zostało wszystko naprawione, a on dalej kuźwa swoje. Nie mam pojęcia, ja już się poddaję z tym autem, nie wiem, czy to jest sens w ogóle jakikolwiek kuźwa, cokolwiek mówienia, bo ten czek dalej wyskakuje. No to jest masakra. Dobra, moi drodzy. A więc tak. Na chwilę obecną jest szósta zero dwa, szósta pięć jak będzie. Uruchamiamy tacho na, i stoimy dwanaście, prawie już trzynaście godzin na pauzie. Do celu mamy dziewięćdziesiąt kilometrów, godzina piętnaście i my jedziemy tutaj nad Amsterdam aż. Masakra. No i dobra. Możemy uruchamiać tacho, jest szósta pięć. Rozpoczęcia Holandia. Zrywamy tą nierówną kurde walkę. No i dobra, moi drodzy, ja się kurde ogarniam, a wy w międzyczasie strzelcie suba, łapka w górę, komentarz i widzimy się za chwilę, jak się tu poogarniam.
Dobra, ja jestem poogarniany, tutaj tylko tak na szybciutko. Dzisiaj jest piątek, moi drodzy, właśnie żeśmy rozpoczęli tacho. Wczoraj czysta, typowa jazda, żeśmy wystartowali za dwadzieścia, czekajcie, weźmiemy, zrobimy o światło. szósta czterdzieści żeśmy wczoraj wystartowali, jechaliśmy do siedemnastej dwanaście. Zrobiliśmy sześćset sześćdziesiąt trzy kilometry w osiem godzin i czterdzieści pięć minut. To była nasza typowa, czysta jazda. Eee, teraz co? A, światełka muszę tu pogasić. Tu muszę was pogasić i zawiesić. No, wczoraj, kurde, powiem wam, że nic się nie odzywałem, bo miałem typową, czystą jazdę. Więc, e, że tak powiem, wisieliśmy cały czas tylko i wyłącznie na telefonie. E, nie wiem, co ja mam załadowane. Wiem, że mam trzydzieści cztery palety załadowane. Jakieś kuchenne artykuły elektryczne. Co to jest? Nie mam pojęcia. E, rozładunek jest na niby, niby rzekomo od godziny ósmej rano.
Jedź. Kierunek Amsterdam przez trzydzieści kilometrów.
Ile jest w tym prawdy? Nie mam pojęcia. Ale i tak nie mamy w ogóle żadnego zlecenia. Więc i tak, i tak, kurde, już sobie pojadę. Będziemy tam na siódmą trzydzieści na, na tej firmie rozładunkowej. E, może być tak, że się zrzucę. No i będę po prostu do tej dziewiątej rano czekał. Jak nam dadzą jakieś, e, jakiekolwiek zlecenie. Uff, nie mam kuźwa mocy, ale powiem wam, że taka czysta, typowa jazda, że jednego dnia się załadujesz i później następnego dnia jedziesz sobie bez żadnej, bez żadnej spiny. To jest coś pięknego, naprawdę. To jest coś pięknego, moi drodzy. Dawno tak nie miałem. Do Amsterdamu mamy czterdzieści kilometrów. Ulala. Dobra, nie będę tutaj, kurde, was zamęczał niczym. Widzimy się po prostu na miejscu. Dobra, jesteśmy na miejscu w firmie ten e, Head Kauken Magazine. E, tam właśnie jest biuro, gdzie widzicie te okna. Kazali mi podjechać pod jakąś rampę wolną. No i pytam się go, czy mówię, ja będę zrzucał, czy mam czekać. Nie, ja będę zrzucał. Że ja będę zrzucał. Weszłem na magazyn, gościu popatrzył papiery i mówi, że mam w L K W Warten robić. Pierdziele. No i dobra, gitara.
Romania. No to idziemy czekać L K W Warten, no co ja mam poradzić? Jak tak chcą, to tak zrobimy sobie. O, przelotówki tu nie ma. Tu sobie możemy kuknąć. Nic się nie dzieje. Zastanawiałem się pewnie, jak to będą mieli ściągać. Ale mnie to akurat lotto, mi dużo nie trzeba usłyszeć magiczne słowo L K W Warten. <laughs> Dobra. Siadamy i się grzejemy. dwadzieścia cztery stopnie Webasto działa, więc git majonez. No i dobra, najlepsze w tym wszystkim jest to, że iż mianowicie jesteśmy rozładowani. Teraz mianowicie co musimy zrobić, to e, schować kuźwa wszystkie palety. To jest najlepsze w tym wszystkim. A, kuźwa, czekaj to. Bo magiczną kuźwa Heh. Klamkę potrzebuję do otworzenia paleciary. Tu sobie auto zamkniemy. Dobra, auto mamy zamknięte. Tu musimy sobie magiczną paleciarę otworzyć. Magiczną paleciarę musimy otworzyć sobie. A dwa, najlepsze jest w tym wszystkim to, ja nie wiem, na cholerę oni dach podnieśli do rozładunku. To jest najlepsze w tym wszystkim. Po prostu wzięli i otworzyli mi kurwa dach. Tylko nie wiem na chuj. To jest tym najlepsze. No nic, stamtąd trzeba palety poprzeciągać. Ale dlaczego ja mam dach otwarty? To ja nie wiem. Po co oni to w ten oto sposób magiczny w ogóle zrobili. Nie mam pojęcia. Pierdolę, na klamce. Wy to czaicie? Paleciara na klamce? <laughs> Ej, masakra. Dobra, nic moi drodzy. Ja się zaczynam bawić w szorowanie palet. Oj, no nic. Hip, hurra. Koniec męczarni.
Pochowane są palety z jednej i z drugiej strony. Magiczny klucz. Tam tylko zostaną dwie, bo mam trzydzieści cztery palety, więc fizycznie ich nie, nie zmieszczę, bo wchodzi tylko szesnaście. A, jeszcze kuźwa ta miotła. Pierdolę. O! Miotła też, to ja nie wiem do czego. No ale dobra. Tu włożymy ją. Gościu pojechał moją naczepą, to, to na pewno nie ma. Nie, cyk, nie cyknął o, mie, o miotle. Dlaczego? Dlatego, że ja miotłę mam akurat za, za kabiną. O pierdolę. Zamknięte. Ja pierdolę, ale patent ktoś sobie wymyślił. Masakra. Nie przejmujcie się, bo w tej paleciarze, tutaj gdzie mam pasy, narożniki, to samo jest. Gdzie ta dziura? Tu, o, jest. Ten sam patent. Dobra, zaraz się widzimy. Ja pierdzielę, normalnie Bundeswehra, Czat Kommandos. Ja pierdyle, nie wiem kto dał dupy ze współrzędnymi. Ja nie, ja mam tylko kurde kod pocztowy e, i ulicę i nie mam numer, numeru żadnego. Wysłali nam e, współrzędne, moi drodzy. To te, te, na takich współrzędnych e, jak byłem, to wylądowałem właśnie na takiej drodze, jak teraz właśnie widzicie, czyli tylko ja się tu mieszczę. E, no i teraz najlepsze, e, musiałem jechać kurde cały czas do przodu, czyli w drugą stronę jechałem tą drogą, e, tylko w przeciwnym kierunku. E, I znalazłem takie kurde ala małe skrzyżowanie, że zaimpre-, za, musiałem z, spróbować, że przejdę. Nie było innego założenia, bo jakbym kurde e, nie przeszedł, to bym był później, by, bym się zas, zatarasował. Ani w prawo, ani w lewo. Improwizacja taka poszła, moi drodzy, że szkoda gadać. E, teraz mamy dwa kilometry do tej firmy załadunkowej, czyli co wyszło, ja ją minęłem. Tylko że ja nie, wie, nie wiedziałem, co jest, co to jest za firma, jak ona kurde nazywa się. Ja tylko dostałem współrzędne, a te współrzędne były całkowicie gdzie indziej. Więc nieźle, nieźle się ktoś mną tu zabawił. Tu nawet próbowałem, żeby się wciągnąć. No tu jeszcze tyłem bym tam wjechał. Ała, ale już na lewo, w lewo jakbym miał tu właśnie tu wyjeżdżać, to już bym za cholerę nie wyjechał, nie? No ale nic, dobra, udało się, grunt. Jedziemy, dwunasta trzydzieści będziemy, zamiast być kuźwa o jedenasta, kurde, z hakiem.
To my mamy swoje improwizacje dziwnego rodzaju. Masakra. Ugh. Jeszcze kilometr. A lać mi się chce, że szkoda gadać. Jeszcze dzwonię, że ja jestem na miejscu, kurde, e, tylko że współrzędne są coś nie takie, nie? Jak mówi? Przecież tam miała być... Ła. Przecież tam miała być firma. Ja mówię, no jest, mówię, domki jednorodzinne, mówię i rzeka, mówię. No to weź się nawiń. Ja mówię, no ciekawe jak. <laughs> Masakra. Fajnie im to powiedzieć, weź się nawiń. No ale dobra, dobra, było, minęło, grunt, że się udało. I tu za chwilę gdzieś w lewo trzeba. Znaczy ja widziałem to lewo, tylko ja nie wiedziałem, że to jest ta firma. Ale z drugiej strony powiem wam, że jak już ją minęłem i wylądowałem na współrzędnych i domkach jednorodzinnych i takiej wąskiej drodze, to już obstawiałem, że na sto procent to była ta firma, nie? Ale to po czasie. A teraz mało tego. Dostałem kuźwa e, współrzędne, dostałem ulicę tą co mam, numer budynku, mało tego, nazwę firmy nawet dostałem. Nagle wszystko się kuźwa znalazło, nie? Po lewej stronie jest. Niby szkło będziemy ładowali, albo granulat, nie wiem. Tego nie wiem. Grunt, żeby oby tylko nie na pasach. Jezus, jakby było kuźwa miło, żeby to nie było na pasach, to wy sobie nie dajecie, nie, nie zdajecie sprawy, jak to by było bardzo miło. Jeszcze tutaj próbowałem, kuźwa, bym mógł próbować.
Za trzysta metrów skręć w lewo.
No ale jak człowiek nie wiedział, to...
Po dwustu metrach miejsce docelowe jest po lewej stronie.
Dobra, grunt, że się kuźwa udało dojechać. Teraz... Aha, teraz tu gdzieś w lewo jeszcze.
Skręć w lewo. Następnie miejsce docelowe będzie
Ciekawe kuźwa jakim
Miejsce
po lewej
cudem.
docelowe jest po lewej stronie.
stronie.
Ta ciężarówka tu, ja tu. A nie dość, że ja z, z tamtej przyjechałem, gdzie te busy, nie? Jadą. Masakra. No nic. O, dziadzio, pewnie, bo ty musisz pojechać, nie? Ja to mogę sobie postać. Jasne. Cholewka, kuźwa.
Miejsce docelowe jest po lewej stronie.
Ale ja tu nie wiem, gdzie mam kurwa jechać, ni chuja. Ja się muszę iść tu kurwa zapytać. Pan nam powiedział, że jestem tu, pytał się, czy jestem pierwszy raz, ja mówię, że tak. E, no to mówi, że w prawo, w lewo, w lewo i będę. Jest tutaj kurde H B Logistic, więc zajebiście. Links, links.
A, butelki będziemy ładować, no i zajebiście. Dobra, jest, jest e, firma ta O I. Z, Links, Links. No zajebiście, Links, Links, kurwa. O chuju fest. Kurwa mać, jak ja was tu kurwa kocham. Gdzie to jest kurwa me... biuro jakieś? Ja pierdolę, moi drodzy, normalnie czat komandos. Czat komandos normalnie. Uff, dopiero będziemy wyjeżdżali z tej firmy. A najlepsze na tej firmie jest, jak zdenerwować kierowcy. A właśnie otwier... ładowanie na dwie strony, tak. To są śmieci z mojej prawej strony. Musiałem pasy pościągać, wszystko. Ładowaliśmy butelki puste. Ech. O, właśnie takie jak tu widzicie. Ładowaliśmy butelki. No i w sumie godzinę czasu czekamy za, czekaliśmy za papierami celnymi. Jak nam zro-, yy, na maila gościu dostanie. Oj, będziemy stąd za chwilę wyjeżdżać. To znaczy chciałbym stąd wyjechać. Mamy dwadzieścia osiem minut. No dobra, czyli wyjedziemy sobie do pierwszego jakiegoś parkingu. Zrobię trzydzieści minut pauzy. I to będzie najlepsze rozwiązanie, jakie może być. Dobra, startujemy. Kuźwa, bieg byś włączył ośle. Dobra, wyjeżdżamy z tego burdello bum bum. Jak to się mówi. A, teraz jak tu się stąd kurde wyjeżdża? Tu coś jedzie? Nie, to stoi. Dobra, tu wózo-, wózkowy jedzie. No i dobra, i cyk. Tutaj. Kuźwa, najgorsze jest to, że w Holandii, kurde, właśnie się dowiedziałem, że oni ładują na dwie strony, nie? I ni cholera, inaczej nie chcą. Ten już też tu przygotowuje prawą stronę. Masakra.
No nic, no co ja mam powiedzieć, kurde, wyjechać tylko aby do jakiegoś parkingu, zrobić trzydzieści minut pauzy. A skąd ja kuźwa mam cztery trzydzieści wykręcone? Ty, ja mogę cztery trzydzieści jechać. Jeszcze lepiej. Nie wiem, skąd to się wzięło, moi drodzy, powiem wam szczerze. Ale to ja i tak chcę wyjechać na parking, zrobić sobie pauzunię jakąś. E, bo kurde głodny jestem. A chcę kurde sobie coś zjeść. O, masakra. siedemnaście ton rzekomo. Mhm. A ja się nie mogę tu kuźwa wyciągnąć.
Skręć w lewo, następnie skręć w prawo.
O, nie wiem, czy zwróciliście uwagę, w prawo jest zakaz dla ciężarówek, a ja tam pojechałem. Hehehe. Masakra. Dobra, powiedzmy, że ja mam wolne, bo ja tu nic nie widzę. O, mam już dosyć, kuźwa. A najgorsze jest to, że siedemset, kuźwa, prawie sześćset mamy e, do granicy, by trzeba było, kurde, lecieć na ten parking, co zawsze tam, kurde, weekenda robię, ale nie ma takiej opcji.
Po stu metrach skręć w prawo N osiemset czterdzieści osiem.
Ja tam nie dolecę.
Skręć w prawo.
Ni cholery. Aczkolwiek jest opcja, tylko byśmy musieli do Niemiec dolecieć i fajrant zrobić. A też nie wiem, ile, ile mamy do granicy. No i co mi mrugasz? Ja. Dobra, wyjechaliśmy. Powiem szczerze, że nie wiem, jaki kurde plan obrać. Czy jechać te cztery dwadzieścia, co mi pokazuje, czy na parking. W sumie jestem głodny. Z drugiej strony, jeśli ona, jeśli tacho mi zaliczyło pauzę, to znaczy, że mogę jechać. Nie wiem, nie wiem, zobaczymy jaką, nie wiem jeszcze jaką decyzję podejmę. Na razie ja chcę stąd się wy, wyciągnąć do autostrady.
Po ośmiuset metrach
Później będziemy gdybać. Dobra, szybciutką aktualizację robimy. Znajdujemy się już na terenie Niemiec, Deutschland, Germany, kto jak zwał, to jak zwał. Eee, mówiłem, że jakąś pauzę będę robił czy coś. Nie, nie robiłem żadnej pauzy. Od momentu załadowania jadę. Jeśli tacho mi pokazało cztery trzydzieści mogę jechać, to znaczy, że ja tyle mogę jechać.
Eee, jesteśmy właśnie po stronie niemieckiej i co jest najlepsze w tym wszystkim, że ja muszę gdzieś na jakiś parking stanąć, żeby zmienić granicę. A na chwilę nie mam tu takiej możliwości. Więc nie wiem, jak to wejdzie, ale mamy jeszcze do samej granicy pięćset osiemdziesiąt trzy kilometry i siedem godzin jazdy i siedem godzin pięćdziesiąt pięć minut. No i za, mm, z tego co tutaj widzę, za osiemdziesiąt, w sumie za, powiedzmy za dziewięćdziesiąt kilometrów mamy koreczek na trzynaście minut. Ulala. Zaraz zobaczymy, gdzie to jest, co tam jest. Pewnie jakaś zwężka czy coś w tym rodzaju tam jest. A, wypadek jest, o, jeszcze lepiej. No to tak powiem wam szczerze, że jakby wyskoczył tu jakiś kurde parking czy coś w tym rodzaju, to z miłą chęcią bym go tutaj przeatakował. No ale z tym to ja widzę, jest kurde jakiś problem. Bo nic nie ma. I ogólnie jesteśmy na autostradzie A, y, sześćdziesiąt jeden, nie? Jak żeby, żeby taką ciekawostka. Więc cały czas w kierunku Mannheim będziemy napierdzielać w dół. No, to jest taka właśnie ciekawostka. Ale nie ukrywam, tak jak już mówię, kurczę, jakiś cepenik, parking, coś w tym rodzaju mógłby się tutaj, kurde mole, wy-, wyłonić, bo słabo, słabo, no niby tu pokazuje co? Że trzydzieści kilometrów. Mhm. No i tak może być, bo to jest Aral. Mönchengladbach tu jesteśmy. Na Mönchengladbach w okolicach. trzydzieści kilometrów do parkingu. O. Słabo będzie, jak ja kurde dopiero tam gra-, granicę zmienię. No ale cóż. Nic już na to nie poradzimy. Dobra, lecimy. Moi drodzy, właśnie zjechałem na parking. W sumie już któryś z kolei. I to takie kurde ala mała miejscóweczka nam się złapała. Więc, że tak powiem, niestety będę musiał zaraz zamknąć tu okno, bo mogą mnie urwać. A w sumie to ja już to zrobię za pamięci. O, zamknięte mamy okno i gitara. No tam ktoś mnie kuźwa trąbił. Ale on kurwa koło mnie spokojnie przejdzie. Więc mnie to akurat grzeje.
Tu możemy już zakończyć tacho. Minuta jest, dobra. Poczekamy jeszcze tą minutę w sumie. No i dobra. Elegancie tu przeszedł. Ten to zaraz będzie pewnie startował. Dobra. Dwie minuty. Miejsce zakończ. Niemcy. No i o trzeciej coś będziemy startowali. No cóż poradzić. Nic nie poradzimy już na to. O, masakra. Wszystko zabite. Do ostatniej, ostatniej dechy. Jak to mawia klasyk. Ja oczywiście kuźwa standardowo. Dobra, nie ma tragedii. Przejeżdżają ko-, o, coś mi się kamer-, kamera tutaj. Dobra, nie mogę coś ostrości złapać, nie wiem czemu. O, masakra. A, standardowo. My się musimy na poduchach opuścić. Od razu lepiej, moi drodzy. Hałaśliwie. Tu jest strasznie. Tu kuźwa kolejni popróbują coś. A tamten czekaj. Tamten będzie też spał. Dobra. Dobra. Idziemy do kabiny. Idziemy do kabiny. Ja muszę wydruk zrobić, że tak powiem, bo muszę e, zrobić lekcję. Dobra, wydruk idzie. E, co? O. Firaneczki. Nam się tu, kurde, zepsują. Tu zaraz nam autko zgaśnie. Super. Zajebiście. Czekaj. No i dobra. Klimacik mamy zrobiony, moi drodzy. <laughs> Ciemność zastała. Dobra, czekajcie. To dobrze, że cyku, cyku. No i co? Dzisiaj, moi drodzy, szału za bardzo nie ma. Muszę włączyć lampę, żeby, żebyście coś widzieli. Zrobiliśmy czterysta osiemdziesiąt pięć kilometrów. Granice żeśmy tego pozmieniali. Fajnie nam się zaliczyło. Typowej jazdy siedem godzin od szóstej pięć. Eee, no co? Do granicy, do samej granicy mamy czterysta siedemdziesiąt dwa kilometry, sześć godzin jazdy. Więc jutro myślę, że gdzieś koło siódmej, może ósmej będziemy zakańczać. cztery godziny, dwie godziny nam gdzieś zostanie jazdy. No nic, trochę hałaśliwie będzie, no ale już na to nic nie poradzimy. Dobra, widzimy się już w kolejnych dniach.